Subskrybujcie mój kanał, że w tym odcinku gram się grę jechanie rowerem. Więc się gramy i zaczynamy. Pierwsze. Pierwsze troszeczkę łatwe. Opa, uj, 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 uj. Dobra. Dobra. A i drodzy widzowie, oczywiście subskrybujcie i łapkujcie mój kanał, bo to już pomaga w leczeniu naszego tego nowego kanału. I podajcie na kapek normalny, na, na gry, na gry z Minecrafta, no i się zagadałem. Hop, hop. Dobra. Już kurde. Czekaj. To jest. Pole. Mhm. Dobra, na razie zobaczymy, co tu jest. Dobra. Dobra. No i zaczynamy. <clears throat> Kurde. No kurde. Nie da się tego przejść. Jasny gwint. O, o, o. Jest, udało się. Dobra. O. Kurde. Że da się to przejść? No kurde. Bo ja... <clears throat> Gdzie nie wiem, czy to przejdę. A tak na serio. No kurde. Dobra. Dobra, jest. W końcu się udało przejść. A już przestało się dobrze cenić to.
Mhm. Pomalutku trzeba to robić. No kurde, robię to pomału. No jasny gwint, widzowie, ja jestem najgorszy w to grę. Nie. Dobra, da się to przejść. A, dwa tylko przejdę. A reszty nie. Dobra, ostatni. Hop, jest. Mamy to. Mamy. Kurde. Jest. Jestem dalej. Hop. Hop. No, jest. A, to jest to też. To zaczyna. Już jasny gwint. Jest. Ja nie wiem, czy zaraz zrobię. Już kurde. Spina mam jednego. Proszę coś dobrego. Dwa minuty. Na dwa do widzowie minutki. O, no i to jest to. Aha. Ja pierdzielę. Dobra, jest. Aha. Nie no, to widzowie, ja nie wiem, czy ja zrobię. Dobra.
Jest. Mhm. Nie no, nie mogę. Nie no, widzę, że zakończy się to odcinek. Dobra. Zrobić, że na tyle to mi się łapku gdzieś subskrybujcie, nie udało mi się to.